Witajcie w Holokronie. Przeniesiemy się dziś do czasów Starej Republiki, by lepiej poznać wielką bohaterkę tamtego okresu, czyli Bastillę Shan. Materiał dotyczyć będzie oczywiście legend. Mam nadzieję, że graliście już w Kotora i nie natniecie się na spoilery. No ale mieliście na to 20 lat. Zapraszam. BASTILA SHAN była legendarną mistrzynią Jedi, która walczyła w wojnie domowej Jedi podczas upadku Starej Republiki. Urodzona na planecie Telravin jako córka Heleny Shan oraz anonimowego łowcy, trafiła do zakonu Jedi. Matka wierzyła, że ich styl życia związany z podróżowaniem i wysiłkiem nie jest odpowiedni dla jej córki. Stwierdzono, że Shan ma wyjątkowy dar w mocy, znany jako medytacja bitewna. Shan lata później stanęła po stronie Rady Jedi, gdy Revan i Malak zbuntowali się przeciwko Radzie i przyłączyli się do Republiki Galaktycznej w jej wojnie przeciwko inwazji mandaloriańskich neokrzyżowców. Rok po ostatniej bitwie wojen mandaloriańskich Revan powrócił z nieznanych regionów jako nowy mroczny lord Sithów, z Malakiem jako jego uczniem na czele nowego imperium Sithów. 2 lata po rozpoczęciu wojny domowej Jedi, Shan była liderką zespołu uderzeniowego wysłanego w celu schwytania Revana i Malaka. Gdy jej drużyna weszła na pokład statku Revana, udało im się osaczyć Mrocznego Lorda na moście. Zanim mogli zaangażować Revana w walkę, Malak, który został oddzielony od swojego mistrza podczas bitwy, zdradził Revana, nakazując działom swojego okrętu flagowego Lewiatan strzelać do statku Revana, próbując zniszczyć zarówno Jedi, jak i swojego byłego mistrza. Jednak Shan przeżyła i zdołała użyć mocy, aby ustabilizować Revana, który był bliski śmierci. Ten akt stworzył więź między nimi, a Shan przyprowadziła pogrążonego w śpiączce Revana przed Radę Jedi. Zarówno Rada, jak i Shan opracowali plan i tymczasowo wymazali wspomnienia Revana, przeprogramowując jego tożsamość na żołnierza lojalnego Republice. Rada miała nadzieję, że Shan, dzięki swojej więzi z Revanem, będzie w stanie zmusić go do ujawnienia lokalizacji stacji kosmicznej Rakatan, zwanej Gwiezdną Kuźnią, która była teraz pod kontrolą nowego Lorda Sithów, Darth Malaka. W ostatnim roku wojny okręt wojenny Shan, Endar Spire, został zaatakowany przez flotę Malaka nad planetą Taris na zewnętrznych rubieżach. Udało jej się uciec ze statku na pokładzie jednej z kapsuł ratunkowych w asyście dowódcy Republiki, Carth Onasi. Wkrótce po tym, jak jej kapsuła dotarła na powierzchnię, Shan została schwytana przez gang znany jako Czarni Wulkarowie. Po tym, jak Revan i Onasi wylądowali na Taris, udało im się wyśledzić i uratować Shan. Ona, Revan i ich towarzysze połączyli siły z mandaloriańskim Canderous Ordo, zdobyli kody startowe i uciekli z Taris na pokładzie Ebon Hawka. Shan i jej towarzysze uniknęli bombardowania planety i skryli się na Dantooine, gdzie znajdowała się enklawa Jedi. Po tym jak Shan spotkała się tam z Radą, zaczęła ponownie szkolić Revana na sposób Jedi.
Po znalezieniu gwiezdnej mapy Rakatan w kurhanach w pobliżu enklawy, Rada zleciła Shan, Revanowi i ich towarzyszom odnalezienie Gwiezdnej Kuźni. Podczas ich podróży Shan bacznie obserwowała Revana, aby upewnić się, że nie przejdzie na ciemną stronę. Shan ostatecznie zakochała się w Revanie, który pomimo swojej przeszłości był w stanie pozostać wierny kodeksowi Jedi. Po tym, jak Revan znalazł czwartą mapę gwiezdną, która była niezbędna do zlokalizowania Gwiezdnej Kuźni, Shan została schwytana przez Malaka i przeszła na ciemną stronę po tygodniu tortur z rąk swojego nowego mistrza Sithów. Jednak Revan ostatecznie skonfrontował się z Shan na pokładzie Gwiezdnej Kuźni. Bohaterka została wybawiona z ciemności, której uległa. Aby udowodnić swoją odzyskaną wiarę, Shan pomogła Republice w bitwie o Rakata Prime poprzez medytację bojową. Następnie Revan pokonał Malaka, a flota Republiki z powodzeniem zniszczyła Gwiezdną Kuźnię, rozbijając siły Sithów. Jakiś czas później Shan i Revan pobrali się i rozpoczęli nowe wspólne życie. Jednak w ciągu następnych 2 lat Revan przepadł w nieznanych regionach, starając się wyeliminować ukryte zagrożenie Sithów, które odkrył, gdy był jeszcze Mrocznym Lordem. Zostawił wszystkich, na których mu zależało, w tym Shan, która była teraz w ciąży. Nie chciał narażać życia ich dziecka. Shan w kolejnych latach przeżyła erę wielu konfliktów, które nastąpiły po wojnie domowej Jedi. Według historyka Jedi, Gnosta Durala, Bastila służyła jako mistrz Jedi w następnych latach, chociaż postanowiła spędzić resztę życia ze swoim synem, a ich rodzina powiększyła się w następnych latach. Bastila nigdy więcej nie zobaczyła Revana i bardzo tęskniła za mężem, chociaż Revan potajemnie czuwał nad nią poprzez moc w jej snach ze swojego więzienia w Wirze. Słów parę o umiejętnościach i charakterze naszej dzisiejszej bohaterki. Shan posiadała wiele cech, które odróżniały ją od rówieśników i zapewniały jej wielkość, ale te same cechy i brak doświadczenia w młodości skierowały ją na ścieżkę, która ostatecznie doprowadziła do jej upadku. Zuchwała, impulsywna i nieco zbyt pewna siebie, w dużej mierze dzięki rzadkiemu darowi, jakim była medytacja bitewna, Shan zachowywała się tak, jakby była nie do powstrzymania, chociaż była stale świadoma spoczywającej na niej odpowiedzialności. Pomimo ostrzeżeń swoich mistrzów, Shan nieustannie starała się udowodnić swoją wartość, poświęcając się pokonaniu Sithów. Relacje Shan z Radą Jedi i Kodeksem były skomplikowane. Podczas wojen mandaloriańskich zaufała mądrości Rady, odrzucając propozycję Malaka, by dołączyć do walki, a wiele lat później, kiedy wojna domowa Jedi osiągnęła punkt kulminacyjny, nadal wierzyła, że była to słuszna decyzja. Mimo to uważała, że mistrzowie Jedi są zaabsorbowani sobą i nieco otępiali. W młodości poprzysięgła sobie, że nigdy nie przyjmie tych cech. Ku własnemu rozczarowaniu czuła, że w wieku dorosłym coraz bardziej upodabnia się do mistrzów Jedi. Z tego powodu starała się zmienić i stać się jeszcze bardziej wyrozumiała i współczująca dla innych. Shan początkowo myślała, że Rada zamierza wykorzystać misję do Gwiezdnej Kuźni, aby przetestować jej umiejętności i ustalić, czy jest godna rangi mistrza Jedi. Tylko po to, by odkryć, że w końcu była od tego daleka. Shan starała się przestrzegać kodeksu Jedi tak ściśle, jak to możliwe, do tego stopnia, że wyrażała nawet bardziej radykalne poglądy niż niektórzy mistrzowie. Wierzyła, że nikt nie zasługuje na śmierć bez szansy na odkupienie, przekonanie, które później doprowadziło Revana do powrotu na jasną stronę. Jednak nie zawsze była w stanie opanować swoje emocje, często okazując wybuchy irytacji i złości, a czasami lekceważyła samą ideę, że romantyczne związki, zwłaszcza małżeństwo, powinny być zniechęcane u Jedi. Widok Revana, niegdyś mrocznego lorda Sithów, utrzymującego ścieżkę światła najwyraźniej bez żadnych problemów i wewnętrznych zmagań, sprawił, że zakwestionowała własne oddanie kodeksowi Jedi, mimo że ona i Revan zgodzili się zapobiegać sobie nawzajem zboczenia z tego kursu, a rozwój tego zwątpienia odegrał później niemałą rolę w jej ostatecznym upadku do tego, czego najbardziej się obawiała – ciemnej strony. Odkupienie Bastilli przyniosło zmianę w jej osobowości jako Jedi. Zamiast żyć życiem bez przywiązania i kontrolowania emocji, Bastila przyjęła znacznie bardziej szary sposób myślenia, co doprowadziło do pogorszenia jej relacji z Radą Jedi. Wraz z Revanem Bastila zauważyła, że pozytywne emocje, takie jak miłość i szczęście, w rzeczywistości wzmacniały połączenie Jedi z mocą i pomagały im walczyć z ciemną stroną, zamiast zwiększać ryzyko upadku. Była również bardzo defensywna w stosunku do Revana wobec Rady. W rzeczywistości, zanim Bastila dowiedziała się o schwytaniu jej męża poprzez prawdziwych Sithów, doszła do wniosku, że członkowie Rady byli ignorantami i mylili się częściej niż mieli rację. Pomimo swojego młodego wieku, Bastila była wyjątkowo utalentowana w rzadkiej mocy medytacji bitewnej, dzięki której mogła w ogromny sposób wpływać na losy bitwy. Dzięki tej mocy jedna ze stron otrzymywała siłę i wzrost morale, a ponadto otrzymywała doskonałą koordynację i zdolność do natychmiastowej i doskonałej reakcji na każdą zmianę formacji i strategii wroga. Efekt ten powodował również znaczny spadek morale u wroga i jego skuteczności do walki. Shan miała bardzo silny zmysł mocy i mogła wyczuwać zakłócenia w niej, takie jak obecność Darth Malaka, chociaż mogła to być jedynie telepatia lub przedłużenie jej więzi mocy z Revanem. Mogła również użyć ogłuszenia mocą i była w stanie użyć sztuczek umysłów na Huttach, co było wręcz niewykonalne dla innych Jedi. Podczas swojej krótkiej praktyki jako uczennica Sithów była w stanie używać m.in. szaleństwa mocy, duszenia, fali mocy, błyskawic, plagi mocy czy przełomu, a także wysysania życia i pola zastoju w mocy. Shan była utalentowanym pojedynkowiczem na miecze świetlne i dzierżyła w walce miecz świetlny o podwójnym ostrzu. Więcej o jej mieczu dowiecie się z DATACRONu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zadawaniu swoich pytań i propozycjach na odcinki. Łapka w górę mile widziana, uszanowanie dla patronów serii i niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.